Maneiro, Dzbanoleiro! Dzisiaj będzie odcinek, po pierwsze bez głosu, bo ja teraz czuję sobie moje filmiki, to tak, takie mocne głosy są, że, że cicho mnie słychać, więc będzie bez głosu. To jest zapowiedź serii z Brawl Stars. Brawl Stars będzie co ty, codziennie, a teraz się, jak widzicie, przesyła film z zapowiedzi sztuki unikania. Jeden odcinek ze sztuki unikania będzie w tygodniu, raz w tygodniu, a Brawl Stars codziennie. Sztuka to będzie wtorki, sztuka unikania codziennie Brawl Stars. O, kto gra? A, tylko ja gram. A patrzcie, jaki wariat, ile pucharków ma. Dobra, zagramy El Primo. Wbijam sobie teraz El Primo na piętnastą. Niedużo gram w Brawl Stars, to znaczy niedługo, bo no w sumie za niedługo będą, no w sumie dwa i pół tygodnia gram. Dobra. Chyba piąty, chyba tam szósty muszę zająć miejsce, żeby już nie tracić. Ja zawsze, ja zawsze tak robię, że obiegam mapę i uciekam od wszystkich. Że, bo wtedy najwięcej dostaję puszek. Na rozgrywkę będą na, na odcinek będą cztery, pięć rozgrywek. Zobacz, zobaczy się to potem, ile to będzie trwało, czy to będzie naprawdę długo trwało, czy to krótko, bo ja naprawdę chcę z Brawl Stars zrobić ten serię z odcie, odciecz, odsieczą, wrócić na mój kanał, kurde. Miałem długą przerwę. Chyba z, z miesiąc nie wrzucę odcinków. Nie no. No, tak gdzieś około z miesiąc. Przestałem te odcinki wrzucać, nie wiem czemu. Ja zawsze nie nawalam, tak, tak jak wszyscy sprawdzą, tylko tak po prostu wchodzę. O kurde, tu był ból! Wow! Kolejny El Primo. Dobra, uciekać. O nie. Bardzo ładny jest skin El Primo. Opowiem wam taką historię. Mój kolega, mojemu koledze otworzył wujek skrzynkę i, i dropnął mu jego pierwszą legendę i zarazem na razie jeszcze nie ma więcej legend. Kruka mu trafił. Wtedy były jeszcze trzy legendy. Kruka mu trafił.
No kruka mu trafił. No i pomyślałem sobie, że hmm, jak ten Bartkowi coś się trafiło, no to pewnie mi też się coś trafi. No i poszłem do taty, no i mówię tacie, tata, otwórz skrzynki dwie. No i otworzył pierwszą, a tam po co mi dropnął nową postać, po co mi dropnął? O kurde. Dobra. Drugie miejsce. Plus siedem będzie. No, nice. No i dropnął mi nową postać. No i się ucieszyłem. Nawet wam pokażę tego po co. O. Po co mi trafił? No i się ucieszyłem i mówię, wow, dzięki tata. No i drugą otworzył, ale tam już nic. No taka historyjka. O, cztery minuty. Dobra, kończę. O. Już macie odcinek tam. Dobra. Tak więc, Elwani.